Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie w ten piękny poranek, zupełnie jak w Egipcie byśmy byli.
Wojciech Kępczyński, dyrektor Teatru Muzycznego Roma.
Michał Wojnarowski, kierownik literacki Teatru Roma.
Dzień dobry Państwu, dziękujemy, że jesteście z nami. Witamy wszystkich dziennikarzy, fotoreporterów, ekipy telewizyjne. Witamy też internautów, bo jesteśmy na żywo na naszym Facebooku. Jeżeli internauci, ci, którzy nas oglądają, nas teraz widzą, słyszą, to prosimy, żeby pomachali do nas. Pomachali, bardzo dobrze, dziękujemy.
Machają?
Tak, to machają chyba. Tych dwóch macha w każdym razie. Proszę Państwa, konferencja prasowa poświęcona Aidzie, ale jak Państwo wiecie, jeszcze do tej pory tutaj na dużej scenie gramy musical Piloci do 16 czerwca, ostatnia szansa, jeżeli ktoś jeszcze nie widział. Serdecznie, serdecznie zapraszamy. Piloci po 16 czerwca odlatują ze sceny przy Nowogrodzkiej, no bo właśnie robią miejsce dla Aidy, Eltona Johna i Tima Rice'a, premiera 26 października. A więcej o tym tytule i dlaczego Aida właśnie, dyrektor Kępczyński.
Tutaj rozmawiałem z panią przed chwilą, która pogratulowała mi, że spełniają się moje marzenia, że to jest coś nieprawdopodobnego. Być dyrektorem teatru przez 20 lat to się nie zdarza. A tu jednak, proszę bardzo, i Aida. Kolejne moje wielkie, wielkie marzenie. Cudowna, rewelacyjna muzyka Eltona Johna. Tim Rice, który, przypomnę, jest autorem takich musicali jak Jesus Christ Superstar, Józef i Cudowny Płaszcz Snów w Technikolorze, który miałem zaszczyt robić w Radomiu wiele lat temu, Evita i wiele, wiele innych, a jeszcze Elton John, Król Lew, także no, wielkie, no, cudowna, cudowna historia, zresztą znana Państwu z opery Verdiego, Trójkąt miłosny, Radames, Aida, Amneris, przedstawiona w sposób bardzo, bardzo współczesny, bardzo nowoczesny.
Król Lew
Także serdecznie zapraszamy na premierę. Zakazana miłość, no, wszystko to, co widzowie najbardziej lubią.
i happy end.
Wszystkie nasze musicale mają happy end. No tym razem chyba niekoniecznie, no, ale zobaczymy, to tak chciał autor libretta.
Tak chcieli autorzy. Proszę Państwa, to w tej sytuacji może przedstawimy realizatorów.
Przedstawimy twórców, realizatorów.
Michał Wojnarowski.
Wojciech Kępczyński, reżyseria.
Przekład. Sebastian Gonciarz, drugi reżyser.
Jest.
Agnieszka Brańska, choreografia. Mariusz Napierała, scenografia. Dorota Kołodyńska, kostiumy. Arek Chrustowski, współpraca kostiumologiczna. Jaga Hupało, fryzury. Sergiusz Osmański, którego nie ma, serdecznie pozdrawiamy, charakteryzacja. Anna Waś, kierownictwo techniczne teatru i tego przedstawienia. I teraz Mark Heinz i Jaspar Niholt, Holendrzy, którzy będą robić u nas światła do Aidy.
Nichold.
Znamy ich światła z Mamma Mii, z pilotów. Mam nadzieję, że będą równie piękne.
Podobno są w Tokio teraz.
Są w Tokio i robią światła w operze w Tokio do Aidy, ale Giuseppe Verdiego.
Verdiego.
I dalej Paweł
Paweł Kacprzycki.
Kacprzycki, Jan Kluszewski, reżyserzy dźwięku. Panowie, pozdrawiamy was, oni są wszędzie.
No oni są sam z tyłu są za konsoletą.
I tutaj w kulisie, tak. I Alina Różankiewicz, kierownictwo produkcji i osoba, która ze strony teatru panuje tutaj nad wszystkim. Ewa Bara, zastępca dyrektora, czyli zastępczyni moja. Proszę się nie śmiać, naprawdę.
Nie wiem, dlaczego ten śmiech tutaj.
No to tyle.
To tyle. To w takim razie przed Państwem teraz orkiestra Teatru Muzycznego Roma, którą prowadzi kierownik muzyczny musicalu Aida.
A ja jeszcze dodam, sekundę, jeszcze dodam, że spotkaliśmy się tutaj, żeby przedstawić Państwu wynik castingu.
Tak? Przepraszam.
Zgłosiło się ponad 450 fantastycznych młodych artystów. Ci, których Państwo zobaczycie za chwilę, to są ci wybrańcy. No, myślę, że najlepsza grupa musicalowa w tej części Europy. Ale to sami Państwo osądzicie.
Dobrze, to ja powiem jeszcze raz w takim razie. Orkiestra Teatru Muzycznego Roma prowadzi kierownik muzyczny i dyrygent musicalu Aida Jakub Lubowicz.
Zapraszamy. Jakub Lubowicz, Orkiestra Teatru Roma, Lena Zuchniak i Jacek Kotlarski, przygotowanie wokalne, Piotr Skórka, asystent kierownika muzycznego. Zapraszam tancerzy na scenę.
To są ci najlepsi w tym kraju. Mariusz Bocianowski, asystent choreografa, Dance Captain. Marcin Olszewski, Maciej Kuchta, Jan Madej, Dariusz Bujnowski, Mateusz Sobczak, Bartosz Wójcik. Dziękuję panu. Poproszę tancerki. Asia Sikorska, Anna Andrzejewska, Paulina Wojtkowska, Sara Sobieraj, Justyna Ostach, Aleksandra Krajewska.
Kabelek z tyłu.
Chyba muszę założyć buty na wyższym obcasie. Zespół wokalny Andrzej Skorupa, Jeremiasz Gzyl, Kamil Frontczak, Paweł Drażba, Robert Kampa. Dziękuję panom. Zapraszam panie. Agata Bieńkowska, Klaudia Buczniewska, Patrycja Mizerska, Anna Maria Wicka, Małgorzata Kampa. Dziękuję. AMONASTRO, Krzysztof Cybiński, Przemysław Radkowski. Dziękuję panom. Faraon, Wojciech Machnicki jest podtruwany podczas całego spektaklu, ale na szczęście jest Wojciech Paszkowski, którego serdecznie pozdrawiamy. NEHEBKA, Kasia Kanabus, Maria Juźwin. Dziękuję. DŻOSER. Nieznany nikomu Jan Bzdawka i równie nieznany Janusz Kruciński. The Best. MEREB, Piotr Janusz, Michał Piprowski. AMNERIS, Zofia Nowakowska, Agnieszka Przekupień, Monika Rygasiewicz, RADAMES, Janek Traczyk, Marcin Franc, Paweł Mielewczyk, Aida, Natalia Piotrowska, Anastazja Simińska, Basia Gąsienica Giewont. Zapraszam na środek.
To jest ten najlepszy zespół w tym kraju. Oni będą grać już od 26 października musical Eltona Johna i Tima Rice'a Aida. Dziękuję wam bardzo. Dziękuję. Przy okazji jeszcze chciałem podziękować Magdalenie Glimasińskiej, Ewie Zdanowicz, Joannie Tulo, organizatorki konferencji i dział PR teatru.
I dwójka z naszych wykonawców została, bo specjalnie dla Państwa mamy teraz fragmenty koncertowe piosenek z musicalu Aida. Pierwsza piosenka, Gwiazdy piszą los, Written in the Stars, chyba najbardziej znana z tego spektaklu. Natalia Piotrowska, Aida, Janek Traczyk, Radames. Zapraszam.
Już się nie spotkamy, tylko to powiedzieć chcę. Prosta sprawa, przyznaj sam, pół słowa sprawia, że do śmierci tylko pytasz, czemu, kiedy, jak i gdzie. Bo każdy dzień i każdą noc przenika jedna myśl, gdzie dawna miłość jest, co z nią się stało dziś.
Nie wiem sam, co można czuć, gdy życie obok trwa. Ty nie musisz pytać i milczeć mogę ja. Aż do ostatniego tchu, do ostatniego dnia będę wciąż o tobie śnił, bo jak zrozumieć mam, że miłości idealnej zakazano nam? Czy to gwiazdy piszą los i tak za nic gnębią nas? Czy nam dają tylko z łaski ten śmiertelnie krótki czas? Każą nam pionkami być w jakiegoś Boga grze i otwierają dla nas raj na dzień i dłużej nie.
Zmienić nic się nie da, nie zależy od nas nic.
Nie ma jak uciekać stąd i nie ma gdzie się skryć.
O, chciałbym być przy tobie, lecz bez ciebie muszę żyć. Czasem w najczarniejszych snach żałuję, że już wiem, co to znaczy kochać i kochanym być co dzień.
Czy to gwiazdy piszą los? Czy tak za nic gnębią nas? Czy nam dają tylko z łaski ten śmiertelnie krótki czas?
Każą nam pionkami być w jakiegoś Boga grze i otwierają dla nas raj na dzień i dłużej nie.
Proszę Państwa, brawo. Natalia Piotrowska, Janek Traczyk. A teraz piosenka W rękawie As. Śpiewa to w spektaklu księżniczka Amneris, egipska księżniczka. Wyjątkowo zobaczymy wszystkie trzy Amneris w tej piosence za chwilę. Na spektaklu niestety będzie tylko jedna, zgodnie z wolą autorów, a szkoda. Zofia Nowakowska, Agnieszka Przekupień, Monika Rygasiewicz i zespół wokalny W rękawie As. Zapraszam.
Dzień w dzień ta męka nudna i dotkliwa, te zalecenia wciąż i tyle rad. Jak jeść, co ćwiczyć, jak się zachowywać. Poświęcam się, choć sensu mi w tym brak.
Konwersacja, żart, wysiłku szkoda. Grzeczność, takt, a co to niby da? Co tam treść, nie przejmuj się i formę zobacz. Kolor szat ich krój, to cała ja.
Dobry wygląd to podstawa, póki mogę, zbieram brawa. Czy mam suknię gładką, czy wybitnie pstrą? Dzięki wdzięku dawce dużej wszystkie włókna na tej skórze cudnie lśnią i wyeksponowane są.
Od kołyski aż do śmierci każdy mnie spojrzeniem wierci. Idę więc na całość, nie uznaję skaz.
Prędzej w beczce wyjdę z domu, niż w płaszczyku sprzed sezonu, bo strój to zawsze mój w rękawie as. Robi się, zdobi się, cały czas stroi się. Czy na mieście, czy w pałacu, nad wyglądem zawsze pracuj. Każda nitka liczy się i każdy fał.
I każdy fał. Czy w peruce, czy w turbanie, przed audiencją, czy przed spaniem. Jeśli masz się czym pochwalić, to się chwal.
To się chwal. Czasem w mojej garderobie wybranemu komuś powiem, płaszcz ten jedwab, póki tę okazję ma. Dopóki okazję ma. W buduarze czy na tronie, ja każdego oszołomię, bo strój to zawsze mój w rękawie as. Zdobi się, cały czas stroi się, robi się, zdobi się, cały czas stroi się, robi się, zdobi się, cały czas stroi się, robi się, zdobi się, cały czas.
Dajcie suknie nowe, suknie śmiałe, suknie drogie, suknie, które odsłaniają ten mój
blask. Te odważne, te odważne i te lśniące,
i te lśniące, fantazyjne, szokujące, ekscentryczne i kuszące tak.
Strój to zawsze mój w rękawie as, w rękawie as. O tak, bo strój to cała ja, strój to zawsze mój w rękawie as.
Dajcie suknie nowe, suknie śmiałe, suknie wrogie, suknie, które odsłaniają mój blask, odważne i te lśniące, fantazyjne, szokujące. Strój to zawsze mój w rękawie as, w rękawie as. O tak, bo strój to cała ja. Strój to zawsze mój w rękawie, w rękawie, w rękawie, w rękawie, w rękawie, w rękawie as.
I jeszcze przed Państwem teraz większa część naszego zespołu wokalno-aktorskiego, Niewolnicy nubijscy. Finał pierwszego aktu musicalu Miłość Bogów, w oryginale God's Love Nubia. Wystąpią dwie Aidy, których jeszcze Państwo nie słyszeliście, czyli właśnie, tak to się kończy mówienie z głowy, czyli z niczego. Anastazja Simińska i Basia Gąsienica Giewont, Katarzyna Kanabus Nehebka i zespół Teatru Muzycznego Roma. Zaczyna Anastazja Simińska. Zapraszam.
Chcę być tam, gdzie w snach upartych, żywych jak dziecięcy krok, wraca znów ten smak wolności. Widzi przeszłość, tęskny wzrok, smutny głos żałobą Dźwięczy. Jak zrozumieć, pojąć taki ton? Niech mnie znowu przeniknie słodki refren tamtych dalekich stron. Bo miłość bogów trwa, kochają raj nubijski, przepiękny tak i żyzny, promienny, pełen łask. Bolesna chwila ta, odejdzie lada moment, ucichnie jęk, nie będzie zła, niewoli minie czas.
Bo miłość bogów trwa, kochają swoją Nubię, ich pieśń brzmi słodko nad ziemią złotych zbóż.
Dzisiejszy Nubi płacz to tylko krótka próba. Do rzeki łzy popłyną i nie wrócą nigdy już. Bo miłość bogów trwa i w to musimy wierzyć. Kajdany są dla ciała, ale nie dla serc. I chociaż kraj nasz padł, zdołamy klęskę przeżyć. Nie zgaśnie płomień duszy, choćby wróg nas wiódł na śmierć. Chcę być tam, gdzie znak uparty, żywych jak dziecięcy wraca znów smak wolności, widzi przeszłość tęskny wzrok, przeszłość tęskny wzrok, bo miłość bogów trwa, kochają raj nubijski, przepiękny tak i żyzny, promienny, pełen łask. Bolesna chwila ta odejdzie lada moment, ucichnie jęk, nie będzie zła, niewoli minie czas. Bo miłość bogów trwa i w to musimy wierzyć. Kajdany są dla ciała, ale nie dla serc.
Chociaż kraj nasz padł, zdołamy klęskę przeżyć. Nie zgaśnie płomień duszy, choćby wróg nas wiódł na śmierć. Nie zgaśnie płomień duszy, choćby wróg nas wiódł na śmierć. Chcę być tam, gdzie znak upartych widzi przeszłość tęskny wzrok.
Dziękujemy bardzo. Zapraszamy wszystkich aktorów na scenę. I zapraszamy twórców tutaj na scenę. Aktorów, tancerzy. Zapraszamy Państwa tam na środek sceny. Zespół Teatru Roma, Orkiestra Teatru Roma, jesteśmy do Państwa dyspozycji. Przypomnę tylko, że premiera już 26 października. Oczywiście przedtem odbędzie się kolejna konferencja prasowa, gdzie pokażemy fragmenty przedstawienia. No to jest ten najlepszy z najlepszych zespół w tej części Europy. Także bardzo się cieszę, że jesteśmy z nami i zapraszam od jutra do bardzo intensywnej pracy. Dziękujemy bardzo, jesteśmy do Państwa dyspozycji.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo i dziękujemy też internautom, którzy byli z nami. Dziękujemy.